Prokuratura mówi samobójstwo, ale czy można samemu się związać, przytroczyć ciężary i skoczyć w jednym z najbardziej publicznych miejsc w Gdyni, tak by nikt tego nie zauważył? Historia Patryka Palczyńskiego to plątanina pytań bez odpowiedzi. Ciało wypłynęło tam, gdzie nie miało prawa się znaleźć, a obecność lekarza na miejscu, zamiast wyjaśnić, wszystko tylko skomplikowała. To jedna z najbardziej zagadkowych spraw, jakie badałem. Odcinek kończący sezon. Paragraf zbrodni pod tytułem Dryfująca śmierć. Premiera 9 października o godzinie 20 na moim kanale.